Wczoraj namówiłam wreszcie swojego męża, aby kupić abażur z kryształów, bardzo drogi. Pojechaliśmy do sklepu. Kupiliśmy abażur, na skrzydełkach szczęścia popędziliśmy do domu. Po drodze kupiliśmy butelkę koniaku. Trzeba nowy zakup opić. Siedliśmy przy stole, najpierw strzeliliśmy po 50, potem powtórzyliśmy, no i mówię do swojego męża, a może powiesimy od razu ten abażur? No i mąż, lub z powodu koniaku, lub widząc moje szczęście zgodził się. Postawiliśmy krzesło, na krzesło taboret mały. Mój mąż wspiął się na tą piramidę, a mi kazał go zabezpieczać. Stoję taka szczęśliwa, obserwuję, jak mój orzeł pod sufitem majstruje, a on był nie wiem po co w szerokie bokserki ubrany. Przenoszę wzrok niżej i co ja widzę z tych sympatycznych bokserek, wypadło mu jedno jajeczko, no i ja taka rozczulona tym widokiem biorę i tak lekko pstryknęłam paluszkami po tym jajeczku. Mój tygrys w tej sekundzie jak poleciał w dół z tej estakady wraz z abażurem, który rozbił się całkowicie na małe kawałki. Wstaje szybko i z ostatkami abażuru w rękach podskakuje do mnie. Myślałam, że mi się dostanie, a on mówi:
Cholera, ale mnie walnęło prądem, aż do jąder doszło. Dobrze, że nie na śmierć.